W tym roku w ramach budżetu obywatelskiego realizowany jest projekt związany z rewitalizacją parku imienia Antoniego Szarmacha. Kwota przeznaczona na tę inwestycję to ponad 1 000 000 złotych, ale jak już informowaliśmy, miasto ma problem z wyłonieniem wykonawcy, ponieważ wpływające do magistratu oferty znacznie przekraczają tę kwotę, dlatego po raz drugi przetarg nie został rozstrzygnięty.
Oferty, które wpłynęły, jedna była powyżej 1 600 000 złotych, druga była bliska 2 milionów. W związku z tym były zbyt drogie, żebyśmy mogli z nich skorzystać. Natomiast spotkaliśmy się z naszym projektantem, jeszcze raz przeanalizowaliśmy nasz kosztorys. Jesteśmy pewni tego, że został sporządzony prawidłowo, że kwoty, które są tam podane, są adekwatne. W związku z tym będziemy chcieli ogłosić jeszcze raz ten przetarg.
Teraz urzędnicy przeanalizują specyfikację warunków zamówienia.
Zastanowimy się nad tym, co zmienić, aby więcej oferentów zgłosiło się do naszego przetargu. Na pewno nie kosztem jakości, może zmniejszymy wymagania referencyjne, ale ta dyskusja jeszcze przed nami. Będziemy chcieli jak najszybciej ten przetarg ogłosić.
A przypomnijmy, w parku imienia Antoniego Szarmacha oprócz prac budowlanych związanych z rewitalizacją parku rozebrany zostanie murek wokół znajdującego się tam oczka wodnego, a przy stawku stanie fontanna, rzeźba z brązu Małgorzaty Chodakowskiej, przedstawiająca kobietę, w której włosach siedzą ptaki, z których dziobów będzie tryskała woda. W sąsiedztwie fontanny powstanie mała architektura, która razem ze stawkiem będzie tworzyć spójną całość, więc jak można założyć, będzie to duży walor estetyczny tego miejsca, nie tylko dla mieszkańców, ale i dla turystów. Czy możemy liczyć, że do 3 razy sztuka? To pokaże kolejne zapytanie ofertowe.